Wyprzedziłem czas o 30 sekund. Może to dlatego, że będziemy rozmawiać teraz o Nagrodzie Nobla w dziedzinie medycyny. W tym roku otrzymał ją naukowiec, który sekwencjonował genom Neandertalczyka i poznał tajemnicę ewolucji naszego gatunku. Doktor Marianna Bąk, lekarz, internista jest przy telefonie i naukowiec jest przy telefonie. Dzień dobry, pani doktor, pani docent.
Dzień dobry, panie redaktorze. Witam państwa wszystkich, którzy nas słuchają. Dzień dobry. No właśnie.
A pani... No właśnie, o co chodzi?
Taka niezwykła nagroda. Tytułem wstępu powiem, że my lekarze, czy państwo, którzy słuchają, czekają na tę Nagrodę Nobla, bo zawsze mamy nadzieję, że coś dobrego wyjdzie z tej nagrody dla nas, dla naszego zdrowia. Trudno powiedzieć, co się dzieje, co będzie z tej Nagrody Nobla. Tak tytułem wstępu powiem, że 100 lat temu otrzymano Nagrodę Nobla za odkrycie insuliny i teraz z tej nagrody, można powiedzieć, miliony ludzi korzystają na świecie i wiele razy tak było. Natomiast ta nagroda pana profesora Svante Pääbo to jest nagroda, która dotyczy nowej dziedziny nauki. I właściwie to jest raczej nagroda z biologii, tak bym powiedziała, na tym etapie, niż z medycyny czy z fizjologii, bo ta nowa nauka nazywa się paleogenomika. No i właśnie dzięki nowym metodom, które stosują genetycy, które znamy powiedzmy od lat około 30, udaje się po pierwsze odnaleźć genom ludzki i to wiemy, że to mamy już 20 prawie lat ten genom ludzki. I teraz udało się z bardzo drobnych, maleńkich cząsteczek kości czy zęba, to są naprawdę niektóre bardzo maleńkie cząstki, istot, nazwijmy to tak, podobnych do człowieka, sekwencjonować genom tamtych istot, tak bym to powiedziała, które są już wymarłe. Wiemy o tym, że panu profesorowi Pääbo udało się sekwencjonować, czyli oznaczyć geny istot człowiekowatych, takich jak Neandertalczyk, i to było bardzo istotne w przyznaniu tej nagrody istot, które żyły w Denisowej Dolinie, czyli gdzieś daleko na Syberii. I wychodząc, znając już układ tych genów, pan profesor zastanawiał się następnie nad tym, Czy mając te dane możemy powiedzieć, jaka jest ewolucja istot człowiekowatych do obecnej sytuacji, czyli Homo sapiens. Czy jest takie połączenie, czy nie ma? Czyli no dla mnie jako lekarza to jest pewnego rodzaju zaskakujące odkrycie, aczkolwiek naukowo bardzo ciekawe. Tak dla przypomnienia powiem, że ponad 3 biliony genów mamy w genomie człowieka. Różnice zwykle między nami dotyczą powiedzmy około 3 milionów jednostek genetycznych. Także to są wszystko bardzo trudne sprawy i nawet jeżeli spojrzymy na to, co dziś wiemy, właśnie kiedy pojawił się na świecie Neandertalczyk, czy te istoty z Doliny Denisowa, to też naukowcy, łącznie z panem profesorem Pääbo, dyskutują, czy to było około 300 tysięcy lat temu, a niektórzy uważają, że 800 tysięcy lat temu oni się rozdzielili. Także
Ale kto z kim się rozdzielił, bo się zgubiłem, pani doktor.
uważa się, że istoty człowiekowate czy człowiekopodobne pojawiły się w Afryce. I potem po tych tysiącach lat mamy podobne istoty, które zamieszkują Europę głównie, troszkę Azji Mniejszej i to są głównie Neandertalczycy. Natomiast ta druga grupa, która też według pana profesora wyszła gdzieś z Afryki i poszła do Azji, właściwie właśnie ta daleko na Syberii, potem w Chinach znaleziono też cząstki takie i wreszcie na Nowej Gwinei, to jest te istoty człowiekowate, które należą do tej drugiej grupy, mówimy pochodzących z Denisowa, Dolina Denisowa. To tak to łatwo można powiedzieć zapamiętać. I teraz pan profesor i ludzie, którzy pracują w tej dziedzinie, uważają, że śledząc różnice w genomach tych istot wymarłych i wiedząc, że pewne geny, znaczna część jest spotykana u nas, u ludzi, u Homo sapiens, dojdziemy do pewnych wniosków, które powiedzą, dlaczego tamte istoty wymarły. To tak w skrócie można by ten dosyć skomplikowane odkrycie przetłumaczyć.
A to nie, to jest tak, że wymarły, czy to jest tak, że w wyniku ewolucji pojawiliśmy się my?
No to tutaj będzie właśnie cała dyskusja wśród naukowców. Na razie nikt nie spotyka Neandertalczyka czy Denisowa, no bo nie ma ich, dlatego mówimy wymarli.
A skąd wiadomo, że ich nie ma?
No, <laughs> ja nie prowadzę takich badań, ale ja nie widzę danych w nauce, także to tak troszkę pół żartem mówiąc, ale nie mamy też żadnych danych, które by pokazywały, że powiedzmy tego typu istoty żyły 3000 lat temu czy 6000 lat temu. Więc tylko to są te dane na podstawie naukowej, na tych resztek kości czy zęba, które znajduje się w różnych miejscach świata w tej chwili. Osoby, które zajmują się właśnie badaniami prehistorycznymi, które są zainteresowane ewolucją istot, która to ewolucja doprowadziła według tych naukowców, do Homo sapiens.
Dolina Denisowa. To skąd rozumiem, że Denisow był naukowcem rosyjskim?
Nie, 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 przepraszam.
Nie, o nie, dobrze.
To jest w górach Ałtaju jest taka dolina, która nazywa się Denisowa. To nie ma związku z tym genetycznymi badaniami. Ona po prostu tak się nazywa.
Ona ma, tak się nazywa. A taki krótki wykład na temat tego, jak się to wszystko oznacza, ten genom, bo sekwencjonował genom. Co to znaczy?
To znaczy
Jak to się robi?
my wiedzieliśmy, że w komórce, w jądrze, w mitochondriach są chromosomy, prawda? Bo każdy wie, że chromosom składa się z genu. I dopóki badano te geny, chromosomy i części chromosomów, można powiedzieć tak ręcznie na podstawie specjalnych reakcji, to te badania szły powoli. Natomiast od połowy lat 80., a właściwie na początku lat 90., sama byłam wtedy na stypendium, już powstały specjalne maszyny, które namnażają, takim prostym językiem mówiąc, namnażają te aminokwasy, które tworzą kawałki genów. I w ten sposób, namnażając te kawałki genów, można było prowadzić reakcję, która szybciej odpowiadała, jak zbudowany jest dany gen, a w związku z tym, że mamy już jeden gen, to dochodzimy do tych wielu tysięcy czy milionów, które tworzą genom, czyli całość informacji genetycznej.
Mamy drukarki 3D, będziemy mieli komputery kwantowe, to też Nagroda Nobla z dziedziny fizyki. Jedno z drugim połączyć, włożyć odpowiedni instrument do środka i możemy odtworzyć już tego neandertalczyka, żebyśmy zobaczyli, jak wygląda, co mówi, jak się uśmiecha, co je.
Może tak. Ja natomiast jestem bardziej zafascynowana nagrodą z chemii, która właściwie dotyczy medycyny. To zresztą w historii Nagród Nobla bardzo często tak jest, że nagroda z chemii czy z fizyki jest bliższa naszemu, powiedzmy, życiu dzisiejszemu, bo nagroda z chemii dotyczy reakcji, tak zwanych reakcji kliknięć, czyli żeby szybko powstała jakaś reakcja w organizmie. I wśród tych trzech wspaniałych noblistów jest pani Caroline Bertozzi i ona w 2003 chyba roku czy czwartym rozszerzyła tę nagrodę tych dwóch chemików przez to, że przez, znowu powiem bardzo w skrócie, ale sama miałam okazję kiedyś taką reakcję tworzyć do zupełnie innych celów, przez dodanie pewnego związku, który jest nieco toksyczny dla naszego organizmu, potrafi zajrzeć do naszych komórek i odpowiedzieć, co się dzieje w danej komórce. I to można już zrobić w tej chwili. Ja na przykład, wiemy wszyscy, że w organizmie człowieka jest sód, potas i wiemy, ile jest sodu w komórkach, a ile jest sodu we krwi. Robimy te pomiary, każdy z Państwa słuchaczy na pewno to zna. I teraz bardzo trudno, nie było w ogóle możliwe rozdzielić i zobaczyć, ile jest we krwi, to co mierzymy łatwo, a ile jest w komórce serca na przykład i jak ta komórka się zachowuje, kiedy jest zawał. Więc no te 20 lat temu udało się akurat, ja sama robiłam tego typu badania, że podanie pewnego związku, który w nietoksyczny sposób łączył się z tym sodem, który był w komórce i wtedy można było zobaczyć, jak to się zmienia w żywym, bijącym sercu. Także dla mnie ta nagroda z chemii wczorajsza jest bliższa medycyny jako lekarzowi i nadzieją, co z tego wyniknie.
I może będzie okazja o tej nagrodzie też porozmawiać.
Natomiast,
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
a ja dziękuję Państwu za połączenie. Dziękuję bardzo, panie redaktorze.
Docent Marianna Bąk, lekarz, internista.